Państwu, dziękuję za zaproszenie do debaty. Proszę Państwa, ja może powiem krótko na temat trzech kwestii, czyli problemu, pewnych problemów związanych z rozumieniem demokracji, dalej kwestią rządów ekspertów, skąd ta kategoria się pojawia, oraz problemem definicji dobra wspólnego w tak rozumianej demokracji. Zacznę od problematyki wolności. To znaczy pytanie, rządy demokratyczne już od starożytności, prawda, były rozumiane albo jako taka demokracja masowa, czyli groźba jakby populizmu, czy też demokracja, która łączy w sobie pewne elementy arystokratyczne, monarchiczne i demokratyczne, czyli przejawia się to w definicji polis. Czyli z jednej strony możemy pytać, czy jest to o tyle ważne, że pytania klasyków filozofii dotyczyło nie tyle, czy lud bierze udział w sprawowaniu rządów, ile czy mamy dobry ustrój, który ma pewne bezpieczniki yy, przeciwdziałające czy zabezpieczające przed wyradzaniem się ustroju w jakiś gorszy ustrój. Czy na przykład monarchia mogła stawać się tyranią, arystokracja oligarchią, a właśnie polis taką masową demokracją, która nie trzymała się pewnego porządku konstytucyjnego. Oczywiście to dotyczyło małych miast, a nie wielkich globalnych instytucji. Czy miast typu miasta włoskie, prawda, gdzie też duch republikański się pojawia. Teraz kwestia wolności będzie się wiązała z rozumieniem, czy wolność to jest brak ingerencji innych w zakres naszych wyborów, czy też realizacja pewnych określonych wartości, czy pewnych określonych dóbr. I w tym drugim przypadku się pojawia oczywiście najważniejsze pytanie, kto ma definiować, co jest tym dobrem, tym dobrem wspólnym. Tak? Czy jest to pewna, nazwijmy to, sytuacja przypominająca rynek, kiedy różne podmioty zgłaszają swoje propozycje i w procesie wyborczym wyłaniamy, która z tych propozycji najbardziej wszystkim odpowiada, albo pewnej większości, prawda? Bo tutaj zdajemy sobie sprawę, że zawsze będą odmienne też głosy. Ale jest jedna kwestia, czyli mamy sytuację rynkowego określania pojęcia dobra wspólnego, w sensie istniejących w danym społeczeństwie tu i teraz propozycji, no ale może się pojawić, że te propozycje są rozumiane bardzo krótkoterminowo, tak? Że nie patrzymy w dalszą perspektywę, prawda? I realizujemy tylko to, na co mamy jakby ochotę, czy ulegamy różnym namiętnościom, pasjom, a nie kalkulujemy rozumowo, co za jakiś czas w szerszej perspektywie będziemy potrzebowali. A więc w takiej sytuacji, prawda, takiego zagrożenia pojawia się pytanie właśnie o podło, o jakby, czy możemy yy, doprowadzić do takiego optymalizacji wyborów demokratycznych przez odwołanie się do tych, którzy wiedzą lepiej. Tak? Do tych, którzy wiedzą lepiej i którzy, których wynajmiemy jako ekspertów w najróżniejszych kwestiach, tak? I, i którzy, zwłaszcza uwzględniając stan jakby współczesnych społeczeństw, czyli społeczeństw, które określa się mianem społeczeństw opartych na wiedzy. Tak? Współczynnik ilości ludzi, którzy kończy szkoły, prawda, jest bardzo wysoki. Nie tylko te szkoły podstawowe czy średnie, ale wyższe. Prawda? Wiedza jest dzisiaj elementem, który umożliwia działania w najróżniejszych obszarach życia, również funkcjonowanie w ogóle w świecie, jakby można powiedzieć, zawodowym. Tak? Wiedza taka profesjonalna, wiedza, która ma status szeroko rozumianej wiedzy naukowej. Ale jednocześnie ta wiedza się jest coraz bardziej wyspecjalizowana, no więc potrzebujemy tych ekspertów, którzy orzekają, którzy mają status takich mędrców orzekających na użytek chociażby polityków, co w danej sytuacji należy czynić.
No więc sytuacja byłaby dobra, gdyby ci eksperci się wzajemnie z sobą nie kłócili. A gdybyśmy mieli w danym problemie, który chcemy rozstrzygnąć, jedno z grubsza stanowiska, ale bardzo często mamy różne stanowiska. Eksperci mają ten sam status. Są tak samo wykształceni, skończyli podobne szkoły, pracują w odpowiednich instytucjach, które gwarantują jakby, czy legitymizują ich status ekspercki. W tym momencie pojawia się pytanie, skoro do ekspertów delegujemy orzekanie o tym, co politycy mają robić, więc pojawia się sytuacja, z których czy mamy jakieś kryteria jako politycy, to jest jedno, a drugie jako wyborcy. Tak? Bo kwestia się pojawia teraz w tym, czy, czy tę kwestię tutaj z ekspertami możemy powiedzieć tak, no, my rozliczamy polityków za prowadzenie polityki w procesie wyborczym. Tak? Czyli jeżeli ktoś obiecywał, nie wiem, ciepłą wodę w kranie, a yy, elektoratowi się nie, to nie spowodowało, bo stwierdził, że nie wiem, mamy, yy, to nie gwarantuje wyjścia z pułapki średniego rozwoju, no to, że tak powiem, zastąpił yy, sprawujących władzę, którzy orzekają, że teraz są dobrą zmianą. Tak? Oczywiście przeciwnicy mogą powiedzieć, że ta dobra zmiana tylko obiecuje, a nie robi, ale w każdym razie jest to pewien mechanizm pewnej zmiany demokratycznej. W tym kontekście oczywiście w problemie realizacji dobra wspólnego się pojawi inny jeszcze problem, który jest dyskutowany, to znaczy granic możliwości zmian politycznych w kontekście tak zwanych bezpieczników demokratycznego ładu. To znaczy, czy w definicji dobra wspólnego, tej takiej rozumianej marketowo, nie może wtedy, czy rynkowo, tak, nie może dochodzić do zagrożenia, można powiedzieć, przereklamowania Niezależnie od tego, jaki produkt będzie reklamowany. Czy ciepła woda, czy dobra zmiana, załóżmy. Tak? To abstrahuję oczywiście od realnej rzeczywistości, no bo tutaj interesuje nas bardziej teoretyczna kwestia, tak? Ale to jest jakby pewien lokalny przykład. Czyli każdy raz może zarzucać, że mamy groźbę przereklamowania pro- produktu, a poza tym, że te produkty nierzadko są produktami łączonymi w pewne pakiety. Czyli, że mamy coś, co może być taką marchewką, ale możemy mieć i różne kije, albo możemy mieć sprzedaż wiązaną. Tak? Czyli, że mogą być pewne produkty, które wchodzą bardziej w koszty, które my musimy jako obywatele ponosić, a inne produkty są tak na przykład dorzucone jako takie, nazwijmy to, błyskotki, które mają przyciągnąć naszą uwagę. I w tym kontekście pojawiają się propozycje, yy, które określa się mianem pewnej depolityzacji polityki. W tym sensie, żeby przerzucać albo przesuwać pewne decyzje w obszary yy, na przykład instytucji, którym delegujemy podejmowanie decyzji albo wypowiadanie się na temat proponowanych przez polityków w tej bieżącej polityce decyzji. Jaka jest racja za oraz jakie są koszty. Za jest, że potencjalnie, przynajmniej w tym ujęciu, wprowadzamy pewien element stabilizujący, to znaczy trochę wyłączający z bieżącej gry politycznej tych, którzy obiecują nam różne, czy przedstawiają różne propozycje i marketingowo wabią, abyśmy na nich oddali swój głos, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że ciągle mamy potencjalną kampanię wyborczą, bo to samorządowa, bo parlamentarna, bo prezydencka, więc ciągle ten element marketingowego uwodzenia obywatela, niezależnie z której strony, czy opozycji, czy, czy rządzącej, aktualnie władzy, jest jakby włączony, prawda? Czyli ciągle jesteśmy poddawani jakiejś presji perswazyjnej, marketingowej. No więc racjonalne, zdaje się wydawać, jest przesuwanie pewnych bądź decyzji, albo przynajmniej elementów blokujących do instytucji, które są, pochodzą z mianowania, a które mają się cieszyć pewnym określonym prestiżem, yy, czyli są, mają wyłączyć, to mogą być banki centralne, rzecznicy najróżniejszych praw, agencje rządowe.
czy w ogóle częściowo sfera biurokratyczna. W ostatnich dyskusjach coraz bardziej się pojawia pojęcie czegoś takiego jak państwo administracyjne. W tych sporach związanych właśnie ze sporami dotyczącymi liberalnej demokracji, yy, która skupia się bardziej na kwestii uprawnień i zagrożeń obywatelskich, prawda, czyli tych wszystkich wolności. Chociaż tu też niektórzy autorzy zwracają uwagę, że czym innym będą wolności, w sensie wolności negatywnych, które przysługują obywatelom i w które państwo wtrąca, od uprawnień, bo uprawnienia wiążą się z zagwarantowaniem przez państwo również pewnych środków do realizacji tych wolności, tak, czy prawnych. I tutaj się może pojawić teraz pytanie o to, kto z tych różnych zgłaszanych roszczeń przez obywateli, które z nich mają zostać uznane za jakby przyjmowane przez struktury państwa i które, które zasługują na pewne określone wsparcie. To jest problem najróżniejszych mniejszości, tak, które zgłaszają swoje roszczenia do dzielenia pewnych zasobów, więc przychodzimy, znowu wracamy do problemu dobra wspólnego, prawda, czyli zwłaszcza w kontekście pewnej redystrybucji, czy też określenia pewnych celów, które mamy zagwarantować. Więc jeden z modeli, o których się wspomina i właśnie jest przypisywany między innymi Schumpeterowi, już kończę, to jest model właśnie ten taki rynkowy. Inny model jest pewną próbą zwrócenia uwagi na to, że że dobro wspólne wiąże się tylko i wyłącznie nie z dobrem faktycznie istniejących grup nacisku i interesów, ale pewną taką sytuacją, to jest pewien model wprowadzany, tego, co, czyli że rząd i władze mają zwracać uwagę na potencjalne interesy, czy też prawa i wolności obywateli jako obywateli. Co to oznacza? To oznacza, że wiąże się to z, ze zwróceniem uwagi na uprawnienia dla tych, którzy są w stanie w pewnym metajęzyku, w pewnym języku ogólnym powiedzieć, że ich wolności czy prawa są takimi prawami, które mają status ogólnoobywatelski.
Na przykład prawo do małżeństwa, prawo do posiadania dzieci, prawo do własności, do wolności wypowiedzi i tak dalej. Oczywiście teraz sytuacja wiąże się, i tu się wiąże pewne napięcie związane z tym, że część z tych uprawnień przy tej definicji może być na przykład uprawnieniami odpowiednio sformułowanymi uprawnieniami najróżniejszych mniejszości, z którymi niekoniecznie takie czy inne większości będą się zgadzały. Teraz jest pytanie, jak w takiej sytuacji godzić te uprawnienia mniejszościowe z pewnym, nazwijmy to, oporem większościowym i czy wtedy mamy do czynienia, pozostawiam to jako pytanie do dyskusji, z pewnym, albo czy państwo ma wtedy zadziałać w ten sposób, że będzie przymuszało, niezależnie od teraz obszaru, o którym tutaj mówimy, tak, bo to mogą być bardzo różne kwestie ekonomiczne, społeczne, kulturowo-aksjologiczne, ale tu pojawia się pewna, biorąc pod uwagę fakt coraz większego spluralizowania współczesnych społeczeństw i przyjmowania przez obywateli bardzo różnych rozumień dobrego życia i pewnych wzorców aksjologicznych, gdzie znaleźć tu wzajemne porozumienie. To jest jedna z ważniejszych, wydaje się, współcześnie kwestii. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.